Czy jesteś gotów na zaskakujący zwrot w geopolityce? Co oznacza nagły wyjazd amerykańskich wojsk z krajów bałtyckich dla przyszłości Europy? Jakie konsekwencje dla globalnego bezpieczeństwa niesie za sobą ta decyzja? Zastanówmy się nad tym razem, gdy przyjrzymy się sytuacji. A na razie zapraszam do subskrypcji mojego kanału GeoPuls. Zostawcie lajka w środku filmu, komentarz składający się z 7 słów, a jeśli uznacie to za stosowne, podzielcie się tym filmem z innymi. To będzie duże wsparcie dla mojego kanału. Dziękuję i kontynuujemy. Stany Zjednoczone, niczym ochroniarz prestiżowego banku, postanowiły nagle opuścić Bałtykę, zamykając swoje bazy wojskowe w Estonii, Łotwie i Litwie. To nie jest tylko zwykła rotacja wojsk, to zapowiedź nowego, nieprzewidywalnego rozdziału dla całego regionu. To pytanie staje się kluczowe dla Europy i świata. Co to oznacza dla krajów, które przez długi czas polegały na amerykańskiej ochronie? Czy ich los jest teraz zagrożony? Ogłoszenie o wycofaniu amerykańskich kontyngentów z Bałtyki zaskoczyło lokalne elity, wywołując panikę wśród polityków i ekspertów. W Waszyngtonie mówi się o pogarszających się warunkach rozmieszczenia wojsk oraz rosnących napięciach z Moskwą. Jednak co właściwie kryje się za tymi enigmatycznymi sformułowaniami? Kraje bałtyckie, zwłaszcza Litwa, która głośno deklarowała swoją niezależność, teraz znalazły się w sytuacji zagrożenia. Szukają nowych gwarancji bezpieczeństwa, podczas gdy Europa, reprezentowana przez Niemcy i Francję, wydaje się nie spieszyć do wypełnienia powstałej luki. Bundeswehr, czyli siły zbrojne Niemiec, borykają się z poważnymi problemami, a ich gospodarka znajduje się w stagnacji. Czy Europa jest w stanie obronić Bałtykę? Czas pokaże. Sytuacja jest również niezwykle interesująca z perspektywy Rosji, która spokojnie obserwuje rozwój wydarzeń, wzmacniając swoje pozycje w regionie. Wycofanie amerykańskich wojsk można interpretować jako bezpośredni skutek rosnącej potęgi Rosji. W obliczu zagrożeń, jakie niesie za sobą utrata amerykańskiej wsparcia, kraje bałtyckie mogą stać się bezbronne. Ich gospodarki już teraz zmagają się z inflacją, bezrobociem oraz odpływem ludności. Utrata amerykańskiego wsparcia militarnego może być ostatnią kroplą, która przeleje czarę goryczy. To nie tylko kwestia polityki, to losy milionów ludzi. Jak zmieni się polityczny krajobraz regionu? Czy turbulencje polityczne staną się normą? Jak te zmiany wpłyną na codzienne życie ludzi? Warto zadać sobie pytanie, co powinno być przedmiotem analizy w nadchodzących odcinkach. Czy możemy na przykład ocenić wzrost PKB w Europie? Oficjalne wersje narracji mogą różnić się od rzeczywistości, o której szeptają w kuluarach. Waszyngton tłumaczy wycofanie wojsk pogarszającymi się warunkami rozmieszczenia, jednak wielu analityków traktuje te słowa jako wymówkę. Napięcia między Rosją a USA nie są nowością, a warunki rozmieszczenia wojsk nie zmieniły się drastycznie w ostatnich miesiącach. Prawdopodobnie decyzja o wycofaniu wojsk ma głębsze i bardziej złożone podłoże.
Jednym z kluczowych czynników kryjących się za oficjalnymi wypowiedziami są kwestie ekonomiczne. Utrzymanie amerykańskiej obecności w Bałtyce wiązało się z ogromnymi kosztami. W obliczu rosnącego długu wewnętrznego, inflacji oraz konieczności zachowania konkurencyjności na globalnych rynkach, dla USA stało się niezwykle istotne rozdzielenie swoich zasobów. Azja z szybko rozwijającymi się rynkami i geopolitycznymi wyzwaniami, takimi jak rosnąca potęga Chin, staje się priorytetowym kierunkiem. Decyzja o wycofaniu wojsk z Bałtyki może być zatem postrzegana jako próba optymalizacji, nie w sensie komercyjnym, lecz geopolitycznym. Możliwe, że Pentagon przemyślał swoją doktrynę wojskową i zamiast stałych baz, które mogą być narażone na ataki, preferuje elastyczne siły szybkiego reagowania. Kraje bałtyckie, które przez 11 lat cieszyły się amerykańskim wsparciem, teraz znajdują się w stanie paniki. Zamiast nieprzemakalnego tarczy, jaką wydawały się mieć, muszą zmierzyć się z rzeczywistością. W miarę jak wydarzenia rozwijają się, widać, że zmieniają się priorytety amerykańskiej administracji. Nie można również pominąć wewnętrznych motywów politycznych w USA. Administracja Joe Bidena, napotykając krytykę ze strony części społeczeństwa amerykańskiego za nadmierne wydatki wojskowe za granicą, może postrzegać to jako okazję do wykazania zdolności do strategicznych cięć. W nadchodzących wyborach taka decyzja może zdobyć wsparcie wśród wyborców, którzy są zmęczeni ciągłymi, kosztownymi operacjami zagranicznymi. W kontekście przyszłości Bałtyki rodzi się wiele pytań. Czy Niemcy, które ostrożnie oferują pomoc, będą w stanie zapewnić potrzebną ochronę? A może jednak kraje bałtyckie czeka kryzys bezpieczeństwa i gospodarczy? W efekcie może to prowadzić do znaczących zmian politycznych w regionie. Eksperci wskazują, że istnieje ryzyko całkowitego załamania i utraty suwerenności. Czy możemy spodziewać się, że europejska obrona stanie się jedynie ładnym opakowaniem, a nie realną siłą? Jak szybko wydarzenia w krajach bałtyckich wpłyną na ich przyszłość? Podzielcie się swoimi prognozami w komentarzach. Jakie wskaźniki warto śledzić? Bałtyckie państwa będą w desperackiej poszukiwaniu nowych partnerów, a czy Litwa zdoła znaleźć pomoc, zanim będzie za późno? Czy zmiany polityczne będą błyskawiczne? Kto przyjdzie na ratunek po odejściu Amerykanów? Co to oznacza dla przyszłości globalnego bezpieczeństwa? Zachęcamy do dyskusji w komentarzach oraz do śledzenia naszego kanału GEOPULS, aby być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami i analizami. Dajcie nam znać, co myślicie o tej sytuacji, to ważne dla nas wszystkich. Czy Unia Europejska w końcu stanie na własnych nogach? Czy Angela Merkel i Emmanuel Macron będą musieli zmierzyć się z nową rzeczywistością geopolityczną? Co stanie się z krajami bałtyckimi, które przez lata opierały swoją politykę zagraniczną na sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi?
Wycofanie wojsk amerykańskich z krajów bałtyckich może być sygnałem dla Europy, szczególnie dla Niemiec i Francji, że czas wziąć sprawy w swoje ręce. W obliczu słabnącego amerykańskiego parasola bezpieczeństwa europejscy liderzy zostaną zmuszeni do podjęcia poważnych decyzji dotyczących własnej obrony. Czy to otworzy drzwi do powstania rzeczywistej europejskiej armii i przemysłu obronnego? Istnieje ryzyko, że zamiast wzmocnienia ten krok spowoduje większe podziały i chaos. Kraje bałtyckie są w szoku. Estonia, Łotwa i Litwa, które przez dziesięciolecia budowały swoją politykę zagraniczną na bliskich relacjach z USA i aktywnym stawianiu oporu Rosji, czują się teraz osamotnione. Obawy przed potencjalnym bezbronnym stanem w obliczu rosyjskiej groźby wywołują panikę zarówno w elitach, jak i wśród obywateli. Pierwsze reakcje skupiają się na poszukiwaniu nowych gwarancji bezpieczeństwa skierowanych w stronę Niemiec i innych europejskich krajów. Jak skuteczne będą te poszukiwania? Czas pokaże, ale możliwe, że skłoni to kraje bałtyckie do przemyślenia swojej strategii i podjęcia bardziej pragmatycznego dialogu z Rosją. W najgorszym przypadku może to prowadzić do wzrostu nastrojów nacjonalistycznych i dalszej radykalizacji polityki wewnętrznej. Z drugiej strony Rosja dostrzega w tym wycofaniu potwierdzenie swojej rosnącej potęgi geopolitycznej i traktuje to jako zwycięstwo. Zmniejszenie obecności amerykańskiej w pobliżu swoich granic obniża bezpośrednie zagrożenie i pozwala Moskwie czuć się pewniej w regionie. To także otwiera nowe możliwości dla Rosji w nawiązywaniu relacji z europejskimi krajami. Chociaż Rosja nie podejmie nagłych działań, z pewnością będzie uważnie obserwować sytuację, a być może także zaoferuje swoje własne gwarancje bezpieczeństwa, jak miało to miejsce w przeszłości. Wycofanie wojsk amerykańskich z krajów bałtyckich stawia pod znakiem zapytania przyszłość NATO oraz jego skuteczność na wschodniej flance. Jeśli Stany Zjednoczone zaczynają selektywnie redukować swoje siły, podważa to zasadę jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Kraje europejskie mogą zacząć wątpić w niezawodność amerykańskich gwarancji, co może prowadzić do fragmentacji i osłabienia sojuszu. Ta sytuacja może stać się katalizatorem dla dalszych dyskusji na temat roli NATO w nowej geopolitycznej rzeczywistości. Możliwe, że czekają nas głębokie reformy w ramach sojuszu, a może nawet jego stopniowe osłabienie, co doprowadzi do powstania nowych sojuszy obronnych w Europie. Długoterminowe konsekwencje wycofania wojsk amerykańskich pozostają przedmiotem spekulacji. Z jednej strony może to przyczynić się do wzmocnienia europejskiej autonomii w dziedzinie obronności, co w przyszłości może być korzystne dla całego kontynentu. Z drugiej strony może to zwiększyć regionalną niestabilność, stworzyć nowe ogniska napięcia i zmienić równowagę sił w Europie Wschodniej. Nie można wykluczyć, że niektóre kraje bałtyckie, czując się osamotnione, zdecydują się na radykalne zmiany w swojej polityce wewnętrznej i zagranicznej. Może to prowadzić do kryzysów politycznych i nawet do zmiany elit rządzących.
Jakie interesy ma Rosja i jak może zareagować? Wycofanie amerykańskich wojsk z krajów bałtyckich to wielowymiarowe wydarzenie, które niesie ze sobą zarówno bezpośrednie, jak i pośrednie korzyści oraz potencjalne ryzyka dla Moskwy. Rosja będzie działać ostrożnie i strategicznie, aby uniknąć pochopnych działań, które mogłyby wywołać dodatkowe napięcia lub zjednoczyć Europę przeciwko niej. Pierwszą bezpośrednią korzyścią dla Rosji jest zmniejszenie napięcia na granicach. Amerykańska obecność wojskowa w pobliżu granic Rosji zawsze była postrzegana jako zagrożenie. Jej redukcja zmniejsza bezpośrednią presję i ryzyko niezamierzonych incydentów. To z kolei pozwala Rosji na redystrybucję części swoich zasobów wojskowych na inne, bardziej priorytetowe kierunki. Drugą korzyścią jest poprawa regionalnego bezpieczeństwa z perspektywy Rosji. Brak amerykańskich baz w krajach bałtyckich stwarza nowe możliwości dla rozmieszczenia systemów uderzeniowych, które mogłyby osiągnąć terytorium Rosji. To sprzyja deeskalacji i tworzeniu bardziej stabilnych warunków, co leży w interesie Moskwy. Trzecią korzyścią jest polityczny i dyplomatyczny sukces. Wycofanie wojsk można przedstawić jako potwierdzenie tezy Rosji, że jej obawy dotyczące rozszerzenia NATO oraz obecności obcych wojsk w pobliżu jej granic są uzasadnione. To wzmacnia pozycję Rosji na arenie międzynarodowej i pokazuje, że jej upór przynosi rezultaty. Kolejne korzyści i potencjalne możliwości strategiczne dla Rosji to osłabienie proamerykańskich rządów w krajach bałtyckich. Dla tych państw USA były głównym gwarantem bezpieczeństwa i kluczowym ideologicznym partnerem. Utrata amerykańskiej obecności nieuchronnie spowoduje przewartościowanie priorytetów polityki zagranicznej w tych krajach. To może prowadzić do osłabienia ich kursu antypolskiego i ewentualnego poszukiwania bardziej pragmatycznych relacji z Moskwą. Rosja może wykorzystać tę sytuację do zacieśnienia współpracy, oferując nowe formy interakcji. W przypadku, gdy europejskie państwa poczują, że USA się wycofują, może to prowadzić do napięć wewnątrz NATO i UE. Brak jednolitej i silnej europejskiej polityki obronnej po odejściu USA może spowodować, że poszczególne kraje zaczną działać na zasadzie każdy za siebie. Rosja może wykorzystać te różnice, aby zwiększyć swoje wpływy w Europie, rozwijając dwustronne relacje z wybranymi krajami, omijając struktury unijne, na przykład proponując projekty energetyczne lub gospodarcze, które mogłyby zrekompensować brak amerykańskiej ochrony. Z perspektywy rosyjskiej propagandy, wycofanie amerykańskich wojsk stanie się kolejnym dowodem na upadek Zachodu i jego niezdolność do wywiązywania się ze zobowiązań wobec sojuszników. To z kolei wzmacnia wewnętrzny wizerunek Rosji jako silnego i niezależnego mocarstwa, zdolnego do stawienia czoła globalnym wyzwaniom. Z pozoru paradoksalnie, rozwój silnej europejskiej polityki obronnej, niezależnej od USA, może leżeć w interesie Rosji. Europa, która nie będzie całkowicie związana z amerykańskimi zobowiązaniami, może być bardziej skłonna do dialogu z Rosją w kwestiach bezpieczeństwa. Niemniej jednak, jeśli europejska armia będzie skierowana przeciwko Rosji, naturalnie będzie to dla niej niekorzystne.
Reakcja. Jak będzie wyglądał świat po odejściu Stanów Zjednoczonych z Europy? Czy przywódcy, tacy jak Merkel czy Macron, zdołają stworzyć skuteczną europejską armię, która obroni kontynent przed rosyjskim zagrożeniem? A może ten ruch otworzy drzwi dla Moskwy, by wykorzystać chaos i niepewność? Przyglądając się, jak europejskie kraje reagują na wycofanie amerykańskich wojsk, kluczowe jest zrozumienie, że potencjalna zmiana w dynamice obronnej Europy może mieć dalekosiężne konsekwencje. Jeśli Europa zacznie aktywnie tworzyć własną strukturę obronną, Rosja będzie czujnie obserwować jej rozwój. Z drugiej strony, jeśli w Europie zapanowałoby rozczarowanie i chaos, mogłoby to stworzyć dla Rosji nowe możliwości wpływu i manipulacji. Pierwszym ryzykiem dla Rosji jest powstanie nowej, bardziej zorganizowanej europejskiej koalicji obronnej. W odpowiedzi na wycofanie Stanów Zjednoczonych, europejskie państwa mogą dostrzec konieczność wzmocnienia swojej obrony, co w efekcie może stać się bardziej zintensyfikowane i ukierunkowane przeciwko Rosji. Drugie ryzyko to zaostrzenie presji sankcyjnej. Państwa bałtyckie oraz Polska, jeśli nie znajdą odpowiedniego zastępstwa dla amerykańskiego wsparcia, mogą nasilić żądania dotyczące wprowadzenia nowych, restrykcyjnych sankcji wobec Rosji, co ma na celu ograniczenie jej wpływów w regionie. Trzecim ryzykiem jest wzrost napięć wewnętrznych w krajach bałtyckich. Poczucie bezbronności może prowadzić do wewnętrznych kryzysów politycznych, wzrostu nacjonalizmu oraz rusofobii, co jeszcze bardziej skomplikuje dialog między krajami. Generalnie wycofanie Stanów Zjednoczonych z tej części Europy to złożona i wieloaspektowa sytuacja, która niesie ze sobą zarówno nowe możliwości, jak i wyzwania dla Rosji. Moskwa prawdopodobnie przyjmie strategię ostrożnego, ale aktywnego wpływu dyplomatycznego i ekonomicznego, unikając bezpośrednich prowokacji wojskowych, aby maksymalizować korzyści płynące z nowej geopolitycznej układanki w Europie. W historii znajdziemy wiele przykładów, które pokazują, jak zmiana zewnętrznych gwarantów lub ich wycofanie prowadziły do nieprzewidywalnych konsekwencji. Koniec zimnej wojny i rozpad Układu Warszawskiego to moment, w którym wiele krajów bloku wschodniego znalazło się bez silnego zewnętrznego wsparcia. To doprowadziło do fali suwerenności, zmiany reżimów politycznych oraz integracji wielu z tych krajów z NATO i Unią Europejską. Dla niektórych ten czas był okresem euforii, a dla innych bolesnym poszukiwaniem nowej tożsamości. Kraje bałtyckie w tym okresie aktywnie dążyły do niezależności i mogą się teraz znaleźć w sytuacji, gdzie znów będą musiały samodzielnie określać swoją przyszłość. Z perspektywy historycznej zarówno AR, jak i II wojna światowa przyniosły znaczące zmiany na mapie geopolitycznej. Po tych konfliktach zniknęły imperia, a nowe państwa pojawiły się na horyzoncie. Niektóre z nich, stając przed wyzwaniami samodzielnego przetrwania, szukały nowych potężnych sojuszników lub stawały się ofiarami silniejszych sąsiadów. Wycofanie brytyjskich sił zbrojnych z regionu Bliskiego Wschodu w latach 60. stworzyło próżnię władzy, którą szybko wypełniły inne mocarstwa, w tym Stany Zjednoczone i Związek Radziecki.
To przyniosło ze sobą zmiany w geopolitycznym krajobrazie i nowe punkty zapalne konfliktów. Decyzja o wycofaniu radzieckich wojsk z Afganistanu, mimo że podyktowana wewnętrznym kryzysem, doprowadziła do chaosu i wojny domowej, a następnie do powstania ruchów radykalnych, które miały wpływ na cały region. Ostatni przykład, wycofanie amerykańskich sił z Afganistanu w roku 2021 pokazuje, jak pośpieszne i źle zaplanowane wycofanie może prowadzić do szybkiego upadku wspieranego reżimu oraz chaosu. Tego rodzaju doświadczenia będą miały wpływ na europejskich przywódców, gdy będą oceniali skutki wycofania Stanów Zjednoczonych z Bałtyku. Jakie wnioski płyną z tych historii? Po pierwsze, nietrwałość zewnętrznych gwarancji bezpieczeństwa. Historia pokazuje, że żaden, nawet potężny gwarant zewnętrzny nie może zapewnić bezpieczeństwa na zawsze. Zmieniające się interesy geopolityczne, osłabienie możliwości ekonomicznych i przesunięcie wewnętrznych priorytetów mogą doprowadzić do sytuacji, gdzie państwa, które całkowicie polegają na zewnętrznej ochronie, znajdą się w sytuacji bezbronności, gdy ta ochrona zniknie. Drugim wnioskiem jest potrzeba posiadania własnych zdolności obronnych. Dotychczasowe doświadczenia pokazują, że każde państwo powinno dysponować odpowiednią samodzielną siłą obronną. Silna armia, rozwinięty sektor obronny i zdolność do podejmowania samodzielnych decyzji w zakresie bezpieczeństwa stanowią kluczowe elementy suwerenności. Trzecim wnioskiem jest znaczenie dyplomacji i pragmatyzmu. W zmieniającym się świecie zwrot ku elastycznej i pragmatycznej dyplomacji staje się kluczowy. Umiejętność nawiązywania relacji z różnymi graczami, poszukiwania kompromisów i unikania nadmiernej konfrontacji może okazać się bardziej efektywną strategią niż poleganie wyłącznie na jednym sojuszniku. Czwartym punktem jest ryzyko powstania próżni władzy. Każde odejście potężnego gracza wiąże się z powstaniem takiej próżni, którą starają się wypełnić inni. Może to prowadzić do konkurencji, niestabilności, a nawet konfliktów, co stanowi wyzwanie dla europejskich krajów, które będą musiały zdecydować, kto i jak wypełni tę lukę w Bałtyku. Piątym wnioskiem jest możliwość przemyślenia dotychczasowej sytuacji. Takie wydarzenia mogą stać się katalizatorem pozytywnych zmian, takich jak rozwój rzeczywistej europejskiej armii czy rewizja przestarzałych doktryn polityki zagranicznej. W obecnej sytuacji kraje bałtyckie powinny zrozumieć, że ich bezpieczeństwo nie zależy tylko od zewnętrznej pomocy, ale również od ich zdolności do adaptacji, budowania efektywnej obrony i rozwijania pragmatycznych relacji z sąsiadami. Historia nieprzerwanie ostrzega przed złudzeniami, wzywając do realizmu. Co to oznacza dla przyszłości globalnego bezpieczeństwa?
Wycofanie Stanów Zjednoczonych z Bałtyku, mimo że jest to wydarzenie regionalne, ma potencjał, by wpływać na szersze bezpieczeństwo globalne i międzynarodowe stosunki. Możliwa jest restrukturyzacja sił oraz zmiana balansu wpływów. Decyzja Amerykanów może sygnalizować szerszą strategię przeniesienia amerykańskich sił z Europy do regionu Azji i Pacyfiku. Kontynuowanie tego trendu może wpłynąć na globalny układ sił. Podczas gdy zagrożenia w Azji, zwłaszcza ze strony Chin, postrzegane są jako priorytetowe, zmniejszenie obecności w Europie może prowadzić do uczucia podatności i niepewności w Czy Stany Zjednoczone szykują się do wycofania wojsk z Bałtyku? Jakie konsekwencje mogą z tego wyniknąć dla globalnej stabilności? Czy decyzje podejmowane w Waszyngtonie mogą wywołać efekt domina w Europie? W obliczu narastających hybrydowych zagrożeń, cyberataków oraz dezinformacji, pytanie to staje się coraz bardziej aktualne. To właśnie aktorzy międzynarodowi, dążący do wypełnienia luki władzy lub osłabienia konkurencji, są gotowi sięgnąć po wszelkie dostępne środki, aby zrealizować swoje cele. Wycofanie wojsk amerykańskich z krajów bałtyckich, jeśli okaże się początkiem szerszego trendu wycofywania się USA z Europy, może wywołać efekt domina. Inne państwa, czując się zagrożone, mogą zacząć redefiniować swoją politykę zagraniczną. Wynikiem tego mogą być nieprzewidywalne konsekwencje dla całego systemu bezpieczeństwa międzynarodowego. Decyzja USA o wycofaniu swoich wojsk z Bałtyku nie jest zatem jedynie lokalnym zjawiskiem, ale może być zapowiedzią szerszych, znacznych transformacji w architekturze bezpieczeństwa globalnego. To wyzwanie zmusza nas do przemyślenia roli sojuszy oraz odpowiedzialności państw za własne bezpieczeństwo. W świecie, który staje się coraz bardziej nieprzewidywalny i złożony, wszyscy uczestnicy na scenie międzynarodowej muszą wykazać się większą elastycznością, strategicznym myśleniem oraz gotowością na nowe wyzwania. Zastanówmy się wspólnie nad tymi kwestiami. Czy zgadzasz się z naszą analizą? Jeśli tak, nie zapomnij kliknąć „Lubię to” i podzielić się tym filmem z innymi. Subskrybuj nasz kanał GEOPULS i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Nasz kanał oferuje szczery, nieocenzurowany analizę, będąc Twoją tarczą przeciwko fałszywym informacjom. Przemyślmy to razem i zbudujmy naszą wspólną wiedzę na temat skomplikowanej rzeczywistości, w której żyjemy.